Dobry wieczór, dobry wieczór, raki. Mam nadzieję, że już jesteście przed waszymi komputerami czy telewizorami i czekacie na horoskop dla waszego znaku. Najpierw wyciągnę dla was kartę z przesłań Potęga Myśli Louise Hay, później będzie The Dark Mansion Tarot i później karta anielska, tak? Albo inaczej zrobimy, może zaczniemy od karty anielskiej, od końca dla raków. Raki, raki, z jakim aniołem, z jaką energią powinny popracować w lutym 2025 roku. Piękna karta, drogie raki. Ja patrzę, że na razie na żywo żaden, nie jeden rak mnie ogląda. Mam nadzieję, że zaraz to się zmieni, a tu błogosławieństwa z niebios na was spadają w postaci dobrych kart. Karta dla was to doradca. Archanioł Azrael mówi do ciebie, kochany raku, jesteś naturalnym doradcą, a twoje przewodnictwo i wsparcie przynosi korzyści wielu ludziom. I myślę, że nie tylko w lutym, <laughs> ale tak naprawdę to tak jest cały czas, bo uważam, że i ryby, i raki to chyba takie takie znaki zodiaku, które bardzo, bardzo pomagają, doradzają innym osobom, nieraz się przy tym spalając i nie mając na uwadze swojego dobra. Czy się raki ze mną zgodzą? Jak się zgodzą, to pisać w komentarzach, a jak się nie zgodzą, to też pisać w komentarzach, będziemy dyskutować. Dobrze. Karta anielska od końca była, teraz będzie przesłanie od Louise Hay. Ja jeszcze tylko powiem, kochani, że w lutym będzie bardzo fajny webinar z medytacją na temat karmicznych związków, toksycznych związków i medytacja, żeby z tych, które nas blokują i uczuciowo, i nieuczuciowo się odciąć. Kiedy to będzie? Na pewno po 14 lutym, nie po walentynkach. Dopiero po walentynkach będziemy robili porządek ze związkami karmicznymi, toksycznymi. Inaczej niż zazwyczaj, trzeba trochę zmieniać różne rzeczy, więc bądźcie otwarte na ten webinar. Ogłoszenia będą w codziennych moich energetykach. Raki. Co dla raków od Louise Hay? No to zmieniać się, raczki moje kochane. Ja mam dużo raków w swoim otoczeniu i lubię raki. Jestem w dobrych rękach, to tylko zmiana.
Wszelkie mosty przekraczam radośnie i bez trudu. Wszystko, co stare, zmienia się w cudowne, nowe doświadczenia. Moje życie staje się coraz lepsze. Słuchajcie, przepiękne przesłanie, czyli hasło dla Was, bądźcie otwarte na zmianę. Dobrze. The Dark Mansion Tarot, trzy sfery życia. Raki. Co u raków, co u raków w lutym? Co będzie, na co powinny zwrócić uwagę raki? Dziewiątka denarów, wisielec i dwójka denarów. Czyli teraz tak, generalnie nie są to złe karty, natomiast to, co mi się troszeczkę nie podoba, czy za bardzo nie jesteście w zawieszeniu przed takim nieumiejętnością, niechęcią, lękami związanymi z podejmowaniem decyzji, bo generalnie żadna z tych kart nie jest zła, natomiast wisielec mówi opóźnienia związane z podejmowaniem decyzji, szczególnie związanymi ze sprawami zawodowo-finansowymi. Natomiast patrząc w tę kartę, bym powiedziała, nie wiem czy w lutym, ale na pewno w najbliższym czasie, w najbliższych miesiącach, ja bym powiedziała, dobrze by było, żebyście miały dochody z dwóch źródeł, czyli jeżeli dopiero macie dochód z jednego źródła, to się zastanówcie, na czym jeszcze byście mogły zarobić i myślę, że to do Was przyjdzie. Ale też ten wisielec mówi, że tak jak gdyby za bardzo w takie wisielcze nastroje popadacie. No i co karty mówią? Co w Waszym przypadku będzie antidotum na wisielcze nastroje? Drugi człowiek, czyli wychodzić do innych ludzi, nie siedzieć samemu w domu. Już koniec, nie wiem, melancholii, depresji, zastojów. Bądźcie z innymi ludźmi, cieszcie się życiem. Sprawy zawodowo-finansowe, trochę zmieniliśmy kolejność. Sprawy uczuciowe, wezmę na pierwszy plan. Sprawy zdrowotno-kondycyjne. I już sprawdzamy, zamieniłam kolejność, ale jest dobrze. Sprawy uczuciowe, as denarów, kochankowie i karta sprawiedliwość. No to teraz tak. Czy coś może się, może zaczniemy najpierw od wolnych raków, tak? Czy coś w życiu raków może się dziać w sprawach uczuciowych? Tak, karty pokazują, że może się dziać.
Nawet raki może już coś zaczęły robić, żeby otworzyć się na jakąś osobę. Być może jakaś się kręci, ale tak jakby się troszeczkę, można powiedzieć, to wszystko nie składało, tak? I gdybyście chciały same przyspieszyć, wziąć sprawę w swoje ręce, to raczej nie, bo ostatnia karta, karta sprawiedliwość, mówi, żebyście w tych sprawach uczuciowych były wyważone, rozsądne, raczej nie przyspieszające. Jeżeli jesteście też same i się byście mnie zapytały, gdzie szukać tej bratniej duszy, miłości, to ja bym powiedziała, słuchajcie, albo w drodze, kochankowie, albo w urzędach, sądach, bankach, o tym mówi sprawiedliwość. No ciekawa jestem, gdzie będziecie szukać i na ile to do Was przemawia. Natomiast jeżeli chodzi o związki takie już, gdzie jesteście razem, gdzie macie ukochaną osobę albo mniej ukochaną, ale macie, tutaj można powiedzieć jakiś problem w podejmowaniu decyzji, albo związanym z finansami, albo z jakimiś zapisami. I znowu tutaj złym doradcą będą emocje, jak postępować, jak się dogadywać, sprawiedliwość, czyli rozsądnie, kalkulując wszystkie za i przeciw. Mało tego, w ogóle w sprawach rodzinnych, jakieś sprawy z sądami, urzędami, może dokumentami, trzeba bardziej im uwagę poświęcić. Zawodowo, finansowo Królowa Mieczy, czyli generalnie raki będą specjalistami w tym, co robią, będą rzeczy rzetelne, profesjonalne, <clears throat> ale <clears throat> przepraszam, ale ósemka pucharów, ta karta mówi, że to jest mały eremita, z wieloma rzeczami będziecie same. Czy sobie poradzicie? Poradzicie, przepraszam, program na żywo. Natomiast będzie Wam ciężko i będziecie musiały wiele, wiele przeszkód pokonać. I generalnie, czy zawodowo jest to dobry miesiąc? Miesiąc związany jak gdyby z wysiłkiem, ale może znowu nie bać się zmian, jeżeli coś nie wychodzi, co robicie do tej pory, to może trzeba to jakoś zmienić, tak? Kolejna rzecz, czy ja tutaj widzę wielkie pieniądze? Widoki na pieniądze widzę, natomiast Także będą one spływały. <coughs> To niekoniecznie, ja nawet bym powiedziała, mogą być przeszkody, opóźnienia w dotarciem do Was pieniędzy. Co zdrowotnie? Karta cesarz, czyli zwrócić uwagę na sprawy damskie lub kobiece, chodzi o sprawy płciowe, hormonalne, w zależności od płci, ale również bez względu też na płeć, zwrócić uwagę na zdrowie jakiegoś mężczyzny. Lub u Was zwrócić uwagę na stawy od kręgosłupa krzyżowo-lędźwiowego poprzez biodrowe, kolana i stawy skokowe. Jakieś zaburzenia hormonalne, też bym powiedziała, może za mało wody w organizmie. I karta diabeł, dużo nerwowości, dużo nerwowości i uważać na różnego rodzaju wirusy. Nie wiem, czy wiecie, że w karcie Tarota diabeł to jest między innymi wirus. Mogą być jakieś jednodniowe, a mogą być gorsze, więc kochane, dbajcie o siebie. Drogie raki, gdyby było Wam za mało, to oczywiście można się umówić ze mną na indywidualne czytanie albo po prostu oglądać energetyki codziennie. Gdyby ktoś z Was chciał wesprzeć kanał, to bardzo proszę, informacja jest pod filmikiem. W podziękowaniu wyciągnę dla Was kartę na nowy rok chiński. Więc zachęcam, zapraszam. Dziękuję kochani, do widzenia, do zobaczenia.